Święta nie próżnujemy, kolejne auto zakupione na handel, Syrena sto pięć. Sami zobaczcie, jakim ono jest stanie do drobnych poprawek lakierniczych. Już wiemy, już Wam ją pokazuję i prezentuję. Auto oczywiście sto procent bezwypadkowe, można przyjechać z miernikiem grubości powłoki lakierniczej, do końca serwisowane w autoryzowanym serwisie, także to jeżeli chodzi o historię, nie ma również żadnych wątpliwości. E, no wizualnie minimalne poprawki, można tak też oczywiście jeździć, ale jakieś minimalne poprawki lakiernicze by się przydały. Wnętrze tylko do dobre-, drobnego wyprania tak naprawdę i będzie trafiała do ogłoszeń. Auto naprawdę w bardzo fajnym stanie, jeżeli szukacie wygodnego, komfortowego auta na dojazdy do pracy czy do szkoły, to myślę, że jest to świetne roz-, rozwiązanie. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Pojemny bagażnik, nie jedna torba się tutaj zmieści. Silnik oczywiście V osiem, ponad trzysta koni, e, od zera do setki to auto rozpędza się w sześć sekund, także myślę, że tutaj jeżeli ktoś